Wreszcie gołąbki z młodej kapusty, Marzena, robisz.
A puknij się, to będzie kapuśniak z młodej kapusty.
Coś ty wymyśliła, kapuśniak to z kiszonej kapusty się robi.
A sam jesteś kiszony, to będzie pyszny kapuśniak z młodej kapusty z warzywami.
Coś mi to nie leży.
To nie ma leżeć, tylko smakować.
Dobra, to mów składniki.
Potrzebujemy główkę młodej kapusty, dużego dojrzałego pomidora, marchewkę, natkę pietruszki, dużo koperku, łyżkę swojskiego smalcu, dwie łyżeczki mąki pszennej, liść laurowy, ziele angielskie, kminek mielony, około 2 litrów rosołu, pieprz i sól do smaku.
Marzena, to sama zielenina, zupa dla królika.
Króliki kapusty nie jedzą, robię. Kapustę drobno szatkujemy, marchewkę ścieramy na grubych oczkach, kapustę z marchewką wrzucamy do rosołu. Dodajemy liść laurowy i dwie kulki ziela angielskiego. Gotujemy do miękkości. W tym czasie pomidora kroimy w kostkę. Do podgotowanej kapusty wrzucamy pokrojonego w kostkę pomidora. Na patelni roztapiamy łyżkę smalcu, dodajemy dwie łyżeczki mąki pszennej i robimy zasmażkę. Gotową zasmażkę wlewamy do zupy. Dodajemy pół łyżeczki mielonego kminku, pieprz, sól, posiekaną pietruszkę i dużo koperku. Gotowe, Marek, szykuj talerz. Marek, próbuj!
Pachnie na całym mieszkaniu. Uwaga, próbuję. Marzena, to jest lepsze niż gołąbki.